To są dobre wyniki, to są wyniki, które pokazują wzrost i historyczny poziom EBITDA, ponad 11 miliardów złotych EBITDA, takiej EBITDA jeszcze w Polskiej Grupie Energetycznej nie było. Wzrost, poprawa marżowości. Proszę pamiętać, że wzrost EBITDA odbył się w sytuacji spadku przychodów, no bo taniej energia elektryczna, którą sprzedajemy. No i dynamiczna sytuacja rynkowa, która jednak pozwoliła na utrzymanie programu rozwoju grupy, utrzymanie strategicznych i wdrożenie nowych kierunków rozwojowych grupy, jak segment gazowy, energetyki morskiej, wiatrowej i mocne inwestycje w dystrybucji. Żyjemy w bardzo dynamicznym otoczeniu rynkowym, żyjemy w sytuacji spadających cen energii i to jest dobrze dla naszych klientów. To jest wynik również inwestycji, to jest wynik również dostarczania większych wolumenów energii na rynek. No i mamy nadzieję utrzymać rentowność, utrzymać marżowość i konsekwentnie budować wartość dla akcjonariuszy. Kluczowe projekty w 2024 roku no to segment gazowy, czyli elektrownia Nowa Dolna Odra, segment gazowy, uruchomienie 1340 MW mocy gazowych, dalsze prace nad uruchamianiem kolejnego bloku gazowego w Rybniku, finalna decyzja inwestycyjna związana z morską energetyką wiatrową, czyli Baltica, 30 miliardów złotych projekt, z czego 15 miliardów finansowane przez Polską Grupę Energetyczną. No to są główne kierunki rozwojowe, no i zmiany w dystrybucji, czyli poprawa elastyczności sieci dystrybucyjnej, no i 5 miliardów inwestycji związanych z siecią dystrybucyjną. Program rozwojowy Polskiej Grupy Energetycznej to przede wszystkim źródła odnawialne, morska energetyka wiatrowa, wielkoskalowe magazyny mocy, które są związane z działaniem sektora elektroenergetycznego w przyszłości, czyli inwestujemy bardzo dużo w magazyny, inwestujemy bardzo intensywnie w sektor gazowy, czyli w segment gazowy naszego wytwarzania, bo on jest elastyczny, on jest niskoemisyjny i oferuje elastyczność wytwarzania i dostępność mocy dla operatora systemu przesyłowego, czyli transformacja grupy zmierzająca w stronę tego, czego oczekuje od nas rynek, czego od nas oczekuje operator. Prowadzimy również analizy związane z energetyką jądrową i chcielibyśmy, aby Bełchatów był bardzo dokładnie przebadany jako potencjalna lokalizacja dla drugiego etapu rozwoju energetyki jądrowej, bo jest tam potencjał techniczny, jest tam potencjał infrastruktury, jest tam potencjał akceptacji społecznej i wykwalifikowanej kadry technicznej, która na pewno tego rodzaju projekt byłaby w stanie tam przeprowadzić.